Witajcie, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną inspiracją dla Craft Passion i dzisiaj wspólnie przygotujemy sobie kartkę ślubną. Będziemy korzystać z kolekcji Summer Time and Gold. I jeśli chodzi o wykrojniki, które będę dzisiaj używać, to jest wykrojnik pary młodej, już go długo nie używałam, także przyszedł czas na niego. Wykrojnik serwetki różanej, pręciki do kwiatków, tutaj już wykorzystane są te pręciki. Jeśli chodzi o wykrojniki kwiatów, na których pracowałam, to były kwiaty numer 8 i kwiaty numer 9. Z kwiatów numer 8 powstały te większe kwiatki i tutaj też wykorzystałam pręciki i takie złote środeczki, a z kwiatów numer 9 zrobiłam takie maluszki. One nam się przydadzą do wypełnienia kompozycji. Wykorzystałam też gałązki numer 9 i gałązki numer 10 i one są wycięte i pomalowane farbkami akwarelowymi, takimi perłowymi. Jak widzicie, już mam tutaj przycięte elementy. Format kartki dzisiaj mamy taki i zabieramy się do pracy. Ja serdecznie Was zapraszam i do usłyszenia na chwileczkę jeszcze na końcu filmu.
Nasza kartka skończona. Prezentuje się tak, jest dość prosta, taka skromna. Zdobią ją tak naprawdę tylko te kwiaty tutaj takie wystające mocno, ale reszta nie jest jakoś bardzo wystająca, nie jest to też skomplikowana kompozycja, ale myślę, że ta para młoda ma w sobie tyle uroku, <laughs> że ona się sprawdzi w każdym kolorze i na każdej kartce. Tutaj mamy oczywiście serwetkę różaną, przykryłam ją nieco taką wycinanką z celadynowego arkusza i na koniec dodałam jeszcze takie złote pochlapania. Jak widzicie, one się tak fajnie mienią w świetle.
To jest farbka taka złota perłowa. No i tutaj dodałam jeszcze na koniec te różyczki z wycinanek. One bardzo fajnie uzupełniają kompozycję. Jak Wam czegoś brakuje, to takie właśnie małe elementy warto do kompozycji dodać. Także to jest moja propozycja na kartkę ślubną, a ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, pa!